Witajcie, dzisiaj mam dla Was zestaw, jaki otrzymacie wraz z smartfonem firmy Colorovo. Jest to najnowszy model, w sumie jeden z pierwszych dwóch citytone Vision z ekranem cztery przecinek siedem cala. W środku już yy, na pewno dostaniemy dodatkowe obudowy, ale zobaczmy i, i się o tym przekonajmy. Jak na razie, powiem Wam szczerze, prezentuje się bardzo ładnie, zgrabnie. Yy, to pudełko wykonano naprawdę z, z dbałością o szczegóły. Jak sam smartfon prezentuje się w tak. Pierwsze wrażenia, powiem Wam, że, że będzie to całkiem solidny sprzęt, ale na więcej wniosków musi, yy, musicie poczekać. Na razie jest za wcześnie. Wiadomo już co, co tu ukryto pod każdym, w każdym z opakowań.
The cornfields dot the hillsides where once there were hickory and chestnut.
Tutaj mamy ładowarkę z wejściem U S B. Jeszcze jest. Tu będzie kabel oraz zestaw słuchawkowy. Przekonajmy się. Oraz kilka papierków. Proszę. Jest i kabel U S B, którym będziemy ładować sprzęt, oraz zestaw słuchawkowy. W zestawie są jeszcze oczywiście trzy dodatkowe klapki w kolorach żółtej, niebieskiej oraz białej oraz bateria.
The cornfields dot the hillsides where once there were hickory and chestnut.
Ja, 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 ja najbardziej jestem zainteresowany tymi oto dodatkowymi panelami. Sprawdzimy, jak będą się sprawdzać w praktyce.